Moi widzowie, przed chwilą wstałam, zdążyłam się ubrać, otwieram okno, a tutaj śnieg, pierwszy śnieg, dziewiętnasty listopad, pierwszy śnieg u nas. Zobaczcie, kto mnie wita z samego rana. Mój kogutek oczywiście. Gdzie mój kogut jest? Tu jest mój kogut. Zaraz tak to zrobię i tutaj wam... O, nie chcę. Pierwszy śnieg. Ja idę teraz na dół. Muszę zamknąć okno. Sypie strasznie, sypie zwietrznie. Dobra, muszę zamknąć, bo za chwilę będę miała mokre. To jest okno od mojej sypialni, więc zaraz jak się przebudzę, a już jest pół do ósmej chyba. Folker dzisiaj rano musiał jechać, sąsiad coś tam wiezie, widzę. Tutaj mamy sąsiad od koguta. Z samego rana sobie robi saunę i tutaj taką balma, nie ba, balę, w której jest woda i wchodzi sobie do tej wody. Ja tylko słyszę plusk jego wskakiwania do wody po saunie. On zawsze z rana sobie robi saunę. Także tutaj mamy ciekawie, ciekawie. Idę teraz na śniadanko, ale najpierw oczywiście moja herbatka z cytrynką i z imbirem, bo mamy zimno, zimno jest. No ja już sobie wzięłam taką kurteczkę moją cieplutką, bo otwieram okno i jest zimno. Pierwszy śnieg, niesamowicie. Pozdrawiam, kochani.